No, nieźle ci poszło. Na szczycie. Ciekawe, że będzie jakiś boss.
Лифт доставил нас прямо наверх. Мы теперь словно парили над этим миром. Он весь был у меня на ладони, и будто бы его судьба зависела от меня. И я сделаю все, что от меня зависит. Я установлю...
<laughs> Ja ci zaraz dam nie wypalać.
Держись покрепче, будет трясти. Черт!
Wow. Wow. Nieźle to wygląda.
Эй, Артем, с тобой все в порядке? Фантастика! Ульман! Ульман, как слышите? Мы на башне. Цель скрыта за облаками. Мы поднимаемся.
Okej, trzeba przeładować.
Прием.
Nie, nie możemy.
Ладно, Артем, нам теперь нужно тебя каким-то образом сюда поднять.
W razie tu będziemy strzelać tą brudną amunicją.
Демоны! Прячься!
Świetnie.
Она улетела!
Apteczka. Wow, ładnie to wygląda, naprawdę ładnie. Co jest, co jest, co jest?
Убирайся! Кинь от Роки!
Jezu. Coś mnie bije.
Кыш! Кыш отсюда!
No tak, oczywiście będę musiał zaraz wejść
Сзади! Осторожнее!
na górę. A tu nigdzie ani nie widzę drogi. No tu jest jakaś, ale coś za graca. Co, gdzie mam się teraz? Wow, wow! <laughs> No nie! Nie patrzyłem pod nogi. Dobra, wczytaj. Ja. Świetnie.
Кинь от Роки!
Teraz znowu zlecę.
Еще один кыш отсюда!
Są wielkie dziury.
Сзади! Осторожнее!
Okej, teraz na górę. I tędy.
Молодцом!
No oczywiście, że dobra, coś ty myślał.
Ульман, как слышите? Отбили нападение демонов. Продолжаем подъем.
A ja poglądam widoczki takie też. Gień!
На связи, Мельник, Мельник.
Стреляй, Артем!
Артем, Мельник, прием.
Огонь!
Młynarz? Nic nie jest?
Вот черт! Ульман, как слышите? Меня ранили. Будете на связи с Артемом. Прием.
Вас понял, полковник.
To pytanie, co to jest?
Прием.
Лазерное наведение нам тут не поможет, Артем.
Sobie chyba jaja robicie.
Облака слишком густые. Придется тебе забраться наверх. Чем выше, тем лучше. И установить систему наведения там.
Tam coś wyrosło.
Давай, парень. Теперь все в твоих руках.
Okej. Idziemy dalej. Dla młynarza. Wow. Znowu w coś wpadnę. Zobaczcie, z tej strony nie ma nic. Jest czysto. Przestrzeń, ale tutaj coś ewidentnie rośnie. A na górę tutaj? Do góry Artem. Szybko naciskaj E, szybko E, szybko E, szybko E. Nie wiem, czy cały czas mam naciskać E. Tak, tak, cały czas szybko naciskaj E. Artem, dajesz, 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 dajesz. To jest droga w jedną stronę, daj, dajesz, dajesz. Artem, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Artem, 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 nie wygłupiaj się. Walę w ten przycisk jak cholera, walę, walę, idź szybciej, idź, że, idź, że, idź. No idź! No i dobrze. O, twoje szczęście. Udusiłbym cię gołymi rękoma, jakbyś spadł. Co to jest? To są ci te cienie? Czy to jest ta roślina taka dziwna? Aha, dobra. Nie mam pojęcia, co to jest. I chyba tutaj mam wejść. Filtry ekstra. Przy okazji wymienimy sobie. Jakiś lepszy. I idziemy na górę. On tu jest? Dobra, kto to był? No, oczywiście. Jeszcze ten musiał mi tu wleźć. No idzie teraz. No gdzie mam teraz iść? Tak, idziemy tędy. Aha, dobra, to tutaj pewnie i po tym rumowisku. No, końcówka mi się podoba, muszę powiedzieć. Jesteśmy już coraz wyżej. Wreszcie możemy to obejrzeć jako całość. A co, oni tworzą jakąś nową społeczność, czy co?
Hop. No, Artem, dasz radę. I jeszcze raz. Ta. Wciskamy, walimy, walimy w E. Wszyscy walą E teraz. Wszyscy widzowie walą w E. No, dajesz, dajesz, dajesz. Artem, dajesz. Tego cię uczyłem. Tak jest, rozwal go. I poleć, i na górę, na górę, na górę. Przestań to rozwalać, idź na górę. Artem, jesteś i tak mutantem już. Więc możesz latać. Umiesz latać. Dobra, szybko, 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 szybko. Walę cały czas P. Walę W, mówię. No, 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 no. Artem, ćwiczyłeś na siłowni. No, nareszcie. Ja jestem z ciebie dumny normalnie. A jak się teraz poślizgniesz, to cię zabiję. Uff. Dobra, gdzie teraz? Co jest? A, drabina. Dobra, idziemy na górę.
Остановите его. Уничтожьте его.
A? Cienie na mnie idą. No, jesteśmy na szczycie. Gdzie teraz? O, chyba żartujesz.
Вы в зоне контакта.
Артем, сигнал отличный. Продержись еще минуту, и мы их накроем.
No. Byle szybko.
Мы остановим тебя.
Co się dzieje?
Нельзя позволить ему. Мы уничтожим его.
Okej, nic z tego nie rozumiem. No i penumbra vita. Wow, gdzie ja jestem? Wow. Fajne. No ale tam nie ma przejścia.
Tu też nie ma przejścia. Fajny motyw. Wow.